Nie wiem, co ja robię w tym. Nie wiem, co ja robię ze swoim życiem. Robimy Roblox Obby, ale jak nie dojdę do końca po prostu i zrage quituję, to muszę dzwonić do mamy i powiedzieć jej, że jestem gejem. Dobra, to let's go. Idziemy. Nie mogę zrage quitować z gry, więc to może będzie łatwe. Banger. Dobra, to nie jest rage quit akcja, ja po prostu chcę na prywatny serwer pójść. Daj tam mi chwilkę. Nie chcę z innymi ludźmi być na tym. Dobra, tip, świetny tip. Może się kiedyś uda. Do wielkich lig. Czekaj. Friend, hey, jaką. Okej, nie zapowiada się aż tak trudno chwilowo. Co to jest? 5 millions plugin. Dobra, banger. Okej. Kurwa, ale Chicken Nugget Remix się tu przydaje. Dobra, więc idziemy dalej. W co ja kurwa gram? Dobra. Przestań. Przestań. Nie mogę. Kurwa. Dobra, jestem. Jestem kolejny stage. Zajebiście. Guess the name.
Guess the name. Ethan Dude 9D6. Nugget, czy chicken nugget. Będzie Rich Dude 9D6. Czekaj. Rich Dude 9D6. Zgaduję. Ile za jeden? 500. Dobra, to dawaj mi nuggeta. Chicken nugget. Banger. On wygra. Ethan Dude. Ta. Banger. O kurwa! Guys, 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 guys. Dobra, dobrze, że nie jestem doktorem, bo bym się teraz zesrał. Słuchajcie, robię to. I'm doing it, I'm doing it, I'm doing it. Zrobiłem to. Banger. Ja tego wszystkiego nie zrobię przecież. Chicken, chicken nugget. Chicken nugget. SpongeBob! Brother.
Kurwa! Prawie! Nuggets, nuggets. Good that you wanna hug him, hug it. Chicken, chicken nugget. No i chodź jeszcze raz. Dobra, banger. Kolejny stage. O kurwa! Dobra, co ja właśnie zrobiłem? Dobra. Nic nie było widać. Banger, dobra. Chicken, chicken nugget. Chicken nugget. Co to jest ten piece deal? Kusi, ale nie mam. Dobra. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Etan Dude. A. A spróbuję tą stronę, może się uda tą. Oh. Nugget, chicken, chicken pack. Nugget. Okej, ale musiałem tutaj lock-in zrobić, żeby to przejść, dobra.
Dobra, G. Skoczyłem. A, skoczyć nie mogę. Why are you lonely? Lonely, lonely. I guess some... Oni chcą, żebym się zdekoncentrował, żebym ten zignorował. Żebym zignorował, co się przede mną dzieje, więc... Ej, wstawaj. Wstawaj! Bro, to są już jakieś jaja, no dosłownie, no ja pierdolę, no. Chicken, chicken nugget. Chicken nugget, chicken, chicken nugget, nugget. Okej, ja już jestem blisko swojej granicy, więc o, kurwa! Dream. I'm enjoying this. Well, I'm not. What about this? Nie wiem, jak chcesz zrobić jakąś not enjoyable grę, to nie rób. Tyle powiem. Dobra, jesteśmy dalej. Quit Games, wiem. Brother, dobra. Chuj. Jeszcze nie tu.
Hello, your computer has virus.
Ktoś chyba za bardzo lubi prawą stronę.
Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, prawo, prawo, lewo. Banger. Chicken nugget, chicken, chicken nugget, nugget. Dobra, banger. Mam tu się po prostu zrzucić, dobra. A co się stanie, jak w ten pójdę? O. Okej, widzę, że jest SpongeBob. I'm sorry, spoko, spoko. God damn. Okej. Chicken nugget. Dobra. Okej, jestem. No tak chciałem się w to grać, jakby serio. Chicken nugget, chicken, chicken nugget, nugget. Jezus, jak mi się już żygać chce tą piosenką. Dobra, jak ja to mam zrobić ten moment? Nie chciałem, nie, nie. Kurwa, to jest na czas. Wait then. Wait! Powiedzcie, że to jest bez checkpointów tam. Jebać, nie, dobra. Jak obiecałem, nie chce mi się już. Jak obiecałem, tak zrobię, co dotrzymuję swojego słowa, więc.
Tak, serce?
Cześć, mamo.
Cześć, kochanie.
Jak tam u ciebie?
A dobrze, a co? Czemu dzwonisz?
A to git, chciałem się tylko spytać, co tam u ciebie, jak tam.
A, miło mi, ja też za tobą tęsknię. Jaki masz interes do mnie?
A to git. Mama?
No.
I'm gay.
No wiem.
<laughs>